Co powiecie na kruche ciasto z rabarbarem i budyniem? Jest naprawdę fajne. Oczywiście przepis, który mnie do tego zainspirował, przerobiłam. Jeżeli chcecie zobaczyć go w oryginale, zerknijcie na moją stronę thermomania kropka com kropka p l. Natomiast ja zrobiłam w ten sposób. Podstawowy przepis na kruche ciasto słodkie z kulinarnego A B C i w nim oczywiście zastąpiłam cukier zwykły cukrem. Akurat wzięłam kokosowy, bo taki miałam w domu. Stąd później będzie ten taki trochę ciemniejszy kolor ciasta, bo on jest taki karmelowy w wyglądzie i w smaku. Możecie użyć cukru zwykłego, możecie użyć ksylitolu, co lubicie, do czego macie przekonanie, jakiekolwiek słodzidło się nada. Mąka u mnie standardowo orkiszowa, z niej też bardzo dobrze się udaje ciasto kruche, ale też jak najbardziej wszelka mąka pszenna wedle waszego uznania. Poza tym jedno jajko, szczypta soli himalajskiej i cukier waniliowy, jeżeli robicie sami, to, to, to sypiecie, jeżeli nie, możecie użyć esencji waniliowej. Mieszamy i dzielimy to ciasto na dwie połówki. Jedna proponuję do zamrażarki, bo jest ciepło, mamy sezon na rabarbar, mamy piękny maj, wręcz u mnie upał, więc jedna część ciasta idzie do zamrażarki, a drugą część rozkładamy, bo nie wałkujemy przecież ciasta kruchego, tudzież kroimy na plasterki i umieszczamy w blaszce. Blaszka mniej więcej dwadzieścia pięć na trzydzieści. Możecie upiec w tortownicy, możecie upiec w, w troszkę większej lub mniejszej blas-, blaszcze, blaszce, trudne słowo. Będzie po prostu ciasto wyższe lub niższe. W związku z tym, że jest tak ciepło, to, to moje kruche ciasto było jak taka bardzo, bardzo miękka plastelina, więc fajnie się z nim pracowało, przynajmniej na tym etapie. Mamy zrobione ciasto, odstawiamy je na bok. Jedna część w lodówce, druga czeka na ciąg dalszy. Robimy budyń. No i znowu kolejny podstawowy przepis z A B C na budyń czekoladowy. Pominęłam etap z czekoladą. Tutaj jest trochę więcej mleka, więc teraz już musicie się trzymać moich tutaj podpowiedzi, czyli mleka więcej siedemset pięćdziesiąt miligramów. Do tego budyń śmietankowy, waniliowy, ogólnie jakiś jasny. No i teraz wzięłam ksylitol, ponieważ nie chciałam, żeby budyń wyszedł też taki karmelowy w wyglądzie, więc ksylitol nie barwi. Możemy użyć też cukru. Mamy budyń ugotowany, świetny i gęsty. Wyciągamy motylek, odstawiamy budyń i mamy czas na to, żeby nagrzać piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni i żeby pokroić i przygotować rabarbar. No i ten rabarbar A tu jest napisane pięćset gram. Ja kupiłam mniej więcej tyle, ale całego nie zużyłam, no bo po prostu już całe ciasto było w rabarbarze. A teraz co z tym rabarbarem robimy? Kroimy sobie go na cienkie plasterki, takie pół centymetra, czasami wyjdą trochę grubsze. Rozkładamy na cieście surowym, nie podpiekamy tego ciasta. Na ten rabarbar wylewamy nadal jeszcze, jak widać, gorący budyń. I teraz, jak ten budyń już będzie ładnie i równo rozprowadzony, wyjmujemy z zamrażarki naszą kulę ciasta. No i jak wolicie. Jeżeli lubicie na kruchym cieście mieć taką jakby kruszonkę, którą palcami rwiecie, to tak zróbcie. Jeżeli wolicie taką nietypową, utartą na tarce, bardzo proszę. Natomiast w taki upał było mi ciężko, bo to mi się wszystko rozwalało i rozpadało. Pieczemy trzydzieści pięć czterdzieści minut, zaglądamy, żeby się nam nie przypaliło. Zostawiamy do ostygnięcia. Po przykrojeniu i ostygnięciu wygląda tak, a smakuje jeszcze lepiej. Polecam!